Od grudnia 2019 roku w Raciborzu trwają prace nad utworzeniem Parku Kulturowego. Główny cel tych działań to uporządkowanie estetyki i ładu przestrzennego na raciborskiej Starówce. Racibórz ma szansę być jednym z pierwszych śląskich miast, które wprowadzi park kulturowy. Na jego obszarze uregulowane byłyby kwestie dotyczące m.in. umieszczenia tablic, napisów i ogłoszeń reklamowych czy form małej architektury, a także ujednolicenie estetyki ogródków gastronomicznych.
Założyliśmy tam taki okres przejściowy 2 lat. Będziemy też obserwować, jak się to będzie rozwijało. Jesteśmy też otwarci na wszelkie sugestie ze strony czy to użytkowników, czy też tych, którzy to organizują.
Intencja jest taka, by chronić i eksponować to, co najbardziej wartościowe z punktu widzenia dorobku historycznego, architektonicznego i urbanistycznego miasta. Zmiany mają zachęcić turystów do odwiedzenia Starówki Raciborza.
Wielokrotnie, gdy podróżujemy po krajach zachodnich, po Niemczech, po Austrii, jesteśmy zachwyceni tym, że te domki wyglądają bardzo podobnie, że jest to według pewnego założenia wyższego niż pojedyncza myśl inwestorska.
Uchwała dotycząca Parku Kulturowego w Raciborzu ma obejmować ścisłe centrum miasta, rynek i przylegające do niego uliczki.
Abyśmy nie szli pod prąd, abyśmy wykorzystali zalety naszego miejsca, bo nasz rynek i ta okolica jest bardzo piękna, ma też w sobie to coś, że ludzie tam chcą przychodzić, bo z okolicy znamy rynki w miastach, które wcale nie są tak oblegane jak rynek raciborski, więc dajmy szansę temu rynkowi, dajmy szansę temu naszemu staremu centrum, aby jeszcze bardziej wyjść w kierunku takiego, jakby to powiedzieć, ludzkiego odczuwania tej przestrzeni. I to jest cel, dla którego tworzymy Park Kulturowy.
Powstanie Parku Kulturowego ma także zwrócić uwagę na współodpowiedzialność wszystkich mieszkańców za publiczną przestrzeń miasta. Dlatego już 23 września o godzinie 17 w sali koncertowej Muzeum w Raciborzu przy ulicy Gimnazjalnej 1 odbędzie się spotkanie z raciborzanami, którzy będą mogli podzielić się swoimi uwagami.